Przed rozpoczęciem chciałbym Was zaprosić na kanał i Jacoba, do którego macie link w opisie, i też na mój kanał, do którego też macie link w opisie. I zapraszam do oglądania Funny Moments.
Widzisz?
O kurwa! Ej, nie!
Naprawdę!
Ej!
No tak, zobacz, to jestem ja!
Ej! <laughs> Ej, kurwa, ej.
Jako pilot.
Ej, ty żyjesz.
Ja żyję.
Znaczy...
No żyję, jestem człowiekiem i żyję.
Ej, co jest kurwa? Ej, co jest kurwa? Ej, ja nie wierzę.
<laughs>
Ej, serio?
Mhm. Drugi iShow Speed tylko w jasnej skórze.
I to wczoraj odpierdalałeś.
Nie.
Ej, trochę wyglądasz jak gej.
Ja pierdolę, kurwa mać, dlaczego?
Ej, ale była osoba, która ci tak powiedziała?
Nie. Ej, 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 czekaj, czekaj. To niezdrowe, to po pierwsze. Po drugie, jedz warzywa i owoce. Dobra. Witam serdecznie. Halo? Dzień dobry. No kurwa, <laughs> tylko się chciałem przywitać. Chcecie i zadymiarze. Dzięki, pozdrawiam. Witam serdecznie. Halo, halo. Dzień dobry. Ej, ale ja streama mam, gdzie się tam dotykasz? Ej, ej. <laughs> Jak od razu się zaśmiała i mnie wyłączyła.
Ja już wychodzę.
Dobrze, to wychodź, miłego dnia.
Dobrze, to wychodź, miłego dnia.
Dzięki, wzajemnie.
<laughs> Wow, wow.
Gdzie się kurwa uczysz?
Ty, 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 kurwa, spokój, już.
Dobra, kurwa, śmieciu, ty.
Zamknij p***ę, ty kurwa, jeb.
Te słuchawki, kurwa, ty, kurwa.
Dobra, się nie zesraj. Paraltyku pierdolony. Bum, bum. To mało.
No, jeżdżi.
To mało. To ja z rodzicami mieszkałem, teraz nie mieszkam, to mam do nich 400 kilometrów już.
Pozdro.
No, masakra, nie? Masakra wam powiem.
No.
Tak daleko mam, że nie wiem co.
Tyle.
<laughs> Myślałem, że jakoś zareagują, one kurwa bez emocji! One bez emocji kurwa były! To co ty już z rodzicami nie mieszkasz? Ja takie kurwa myślałem, że one coś ten. Słucham?
Słucham?
Lubisz krzyk?
Lubię krzyk.
Lubię krzyk.
No dobra.
No rude są zazwyczaj wredne, to się z tobą zgodzę.
Komplement? Dziękuję.
Nie ma sprawy, foczko. <laughs> Kurwa, mogłem tego nie mówić!